Witam z pokładu mojej korwety. Jakiś czas temu umieściłem na kanale film o powtórce ekspedycji numer 2 Przyczółek. Mówiłem wtedy również, że jest to pierwsza z serii powtórek, jak to zwykle bywa pod koniec roku. Natomiast wtedy nie wiedziałem jeszcze, jakie to będą ekspedycje, no i w jakim terminie. Musiałem wyjechać, o czym wtedy też mówiłem i dopiero teraz jestem w stanie nagrać o tym film. Ale jeśli ty już o tym wiesz, to nie wyłączaj, ponieważ powiem tam o pewnych rzeczach, które mogą się przydać, zwłaszcza jeśli nie robiłeś wcześniej ekspedycji, jesteś nowy w No Man's Sky, albo w ogóle chciałbyś zobaczyć, o co chodzi. Za chwilę tradycyjnie za pomocą komputera pokładowego połączymy się z główną stroną No Man's Sky, żeby zobaczyć, co tam w trawie piszczy. Komputer pokładowy przenieś nas na główną stronę No Man's Sky. Jesteśmy już na oficjalnej stronie No Man's Sky. Wita nas tutaj tytuł Wyprawy wakacyjne 2025. Oczywiście to tłumaczenie automatyczne. Natomiast jest to informacja o tych cyklicznie powtarzających się zawsze na koniec roku powtórkach ekspedycji. I to już jest właśnie w pierwszym akapicie informacja o tym. Natomiast dalej twórcy chwalą się tym, czego dokonali, co dodali do No Man's Sky w tym roku. A było tego naprawdę dużo i naprawdę w większości, jeśli nie wszystkie, były to bardzo dobre zmiany. W kolejnych akapitach dostajemy mocno skondensowaną informację na temat tego, co było w kolejnych dodatkach. I o ile to, co dostaliśmy w dodatkach związanych ze skamieniałościami oraz osadami, oczywiście było na plus, dodało nową zawartość i urozmaicało grę. O tyle to, co dostaliśmy w światach część druga oraz podróżnikach, no to po prostu było bez mała przełomowe. Bardzo mocno zmieniło No Man's Sky na plus, dało dużo więcej możliwości, dodanie gwiezdnych olbrzymów, wodnych światów, jeśli chodzi o światy część druga, zmiana graficzna oraz dodanie korwet, którymi no zupełnie inaczej możemy operować, dużo więcej możliwości eksploracji. No to naprawdę potężne zmiany, które bardzo na plus zadziałały, no i nie bez powodu przyciągnęło z powrotem wielu graczy, którzy przestali grać, oraz sporo nowych. Ale my przejdźmy do tego, co nas najbardziej interesuje, czyli do powtórek ekspedycji. Tutaj informacja, że zgodnie ze zwyczajem w tym okresie świątecznym aż do połowy stycznia będą te ekspedycje powtarzane. I tutaj pierwsza informacja, że do 18 listopada jeszcze potrwa powtórka ekspedycji Przyczółek, o czym informowałem w poprzednim filmie.
Ta ekspedycja kręci się wokół rozbudowy frachtowca, natomiast bardzo, bardzo mocno polecam komuś, kto jej nie zrobił, żeby właśnie tą powtórkę sobie skończył, ponieważ nagrodą tutaj jest fregata Normandia. Tak, Normandia z Mass Effecta to jest bezpośrednie nawiązanie. Naprawdę się bardzo ładnie prezentuje, niezłe parametry, także cenna zdobycz, bardzo dobra nagroda. Do 18 listopada jeszcze jest czas, żeby to zrobić. Od 19 listopada do 2 grudnia dostaniemy szansę powtórzenia ekspedycji numer 17 Tytan. Bardzo ciekawa ekspedycja związana z pojawieniem się w No Man's Sky nowych typów planet, czyli gazowych olbrzymów i wodnych światów i wszystkim tym, co zaoferowały światy część druga. Jest poradnik na kanale, jak tą ekspedycję zrobić, ale to na koniec jeszcze opowiem o tych wszystkich poradnikach, bo to jest właśnie to, o czym wspominałem na wstępie. Natomiast na kanale jest także poradnik i link będzie w opisie do poradnika dotyczącego części fabularnej, która spowoduje pojawienie się w normalnej grze właśnie tych nowych światów. Tutaj dodatkową motywacją niech będzie to, że wśród innych nagród jest unikalny żywy statek, który nieźle wygląda i ma też niezłe parametry. Po Tytanie od 3 do 16 grudnia będziemy mogli powtórzyć ekspedycję numer 18, czyli relikwie albo artefakty, bo pod różnymi nazwami ona funkcjonowała. Tutaj głównym motywem tej ekspedycji jest odnajdowywanie, wydobywanie oraz kompletowanie całych szkieletów prehistorycznych stworzeń. Od 17 do 30 grudnia dane nam będzie powtórzyć ekspedycję numer 19, jeśli dobrze pamiętam, czyli korweta. No tutaj wiadomo, całość będzie się kręciła wokół odnajdowywania części i budowania tej naszej pierwszej korwety. Znaczy pierwszej dla tych, którzy jeszcze takiej nie budowali. Bardzo fajna ekspedycja, nie jest zbyt trudna. Zresztą ekspedycje z reguły nie są przesadnie trudne, zwłaszcza te powtórkowe. Nie ma jakichś takich spektakularnych nagród, ale dostaniemy tutaj robota towarzysza Mecha Mysz. Ale oczywiście główną nagrodą tutaj będzie ta wiedza, jak budować korwety, skąd zdobywać moduły i oczywiście jeśli grasz postacią, która już istniała albo zamierzasz kontynuować grę na tym zapisie, no to będziesz mógł tą korwetę sobie skopiować na głównym zapisie. No i ostatnia, od 31 grudnia do 13 stycznia powtórka 20. ekspedycji, czyli Wyłom. No i tutaj dalej to jest związane z korwetami. Dzięki tej ekspedycji zdobędziemy nowe moduły nawiązujące stylistyką bezpośrednio do Atlasa. I na końcu jeszcze grafika, która prezentuje poszczególne nagrody, jakie uzyskamy kończąc powtórki ekspedycji. I jak widać właśnie tutaj od końca moduły, nowe moduły Corvette nawiązujące bezpośrednio do Atlasa, ale tutaj Normandia rzuca się w oczy, no.
Warto. Tutaj właśnie żywy statek, o którym opowiadałem. Zacny, nie jestem miłośnikiem żywych statków, ale ze wszystkich żywych statków ten akurat prezentuje się nie najgorzej, również w środku. Tutaj widać, że kostury dostaniemy również, więc warto. Tutaj nasz zwierzaczek mecha mysz. Jak widać standardowo jakieś plakaty. Widzimy jeszcze smugi statków oraz pelerynę, ale pewnie więcej tutaj się nie dało zmieścić na tej grafice. Tych nagród będzie zapewne troszkę więcej. Ale dla tych, którzy z jakiegoś powodu nie byli w stanie w czasie, kiedy one trwały, zrobić tych głównych ekspedycji, największą nagrodą pewnie będzie możliwość właśnie przeżycia tej przygody. Więc zachęcam wszystkich, którzy jeszcze nie grali, a tych, którzy grali również, żeby tą ekspedycję powtórzyć. Czemu nie? Tym bardziej, że w opisie pod tym filmem znajdziesz linki do poradników, takich mocno skondensowanych, mocno zmontowanych, półgodzinnych właśnie do Tytana, do relikwii zwanych również artefaktami oraz do korwety, które pozwolą bez większych problemów tę ekspedycję przebrnąć. Być może będą jakieś różnice, no bo te powtórkowe ekspedycje zawsze troszkę się różnią. Natomiast no już teraz ci, którzy jeszcze tych ekspedycji nie robili, już teraz mogą się zapoznać z tym, jak one wyglądały, z czym w ogóle przyjdzie się mierzyć. Jeśli chodzi o przyczółek, to jeszcze nie robiłem wtedy poradników, gdy ta ekspedycja była na tapecie. Natomiast jeśli chodzi o wyłom, to ta ekspedycja została mocno skrócona, a te poradniki naprawdę dużo czasu zajmowały, więc nawet nie chodzi o to, że nie zdążyłem, po prostu odpuściłem, ale są zapisy live'ów tutaj na kanale. Jeśli ktoś będzie miał jakiś problem albo chciałby teraz zobaczyć, jak to wyglądało, a nie widział, nie grał, no to można sobie sprawdzić, zachęcam. W tym filmie to już wszystko. Mam nadzieję, że te informacje się przydadzą. Jeśli film się spodobał, zostaw łapkę i komentarz. Przypominam o linkach, które są w opisie poniżej, do poradników, a także do innych moich filmów z No Man's Sky. Na końcu zaraz też pojawią się podpowiedzi dwóch filmów, które mogą Ciebie zainteresować. Zapraszam na transmisję na żywo i do zobaczenia.